Samorządy z Warmii i Mazur otrzymają kolejne pieniądze z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. W pierwszym rozdaniu finansowe wsparcie otrzymał każdy chętny samorząd. Wtedy na Warmię i Mazury trafiły 223 miliony złotych. Teraz rozstrzygnięto drugą edycję, w której jednostki samorządu mogły wnioskować o środki na konkretne zadania.
W ramach tej części konkursowej, pierwszego etapu części konkursowej trafi 138 milionów na 91 projektów samorządów od gminnych przez powiatowe aż do samorządu wojewódzkiego.
Pieniądze te pozwolą wesprzeć realizację szeregu niezbędnych inwestycji.
Remonty, modernizacje dróg, to są zakłady aktywności zawodowej, to są także inwestycje związane z modernizacją szkół.
Teraz przed samorządami drugi nabór w części konkursowej. W kolejnej do wykorzystania w całym kraju będzie 1 650 000 000 złotych.
Przynajmniej właśnie 91
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.